Bogdan, a jak plany na przyszłość?
Plany na przyszłość? No od razu ci gadam. Chcę postawić altanę na działce i mieszkać spokojnie. Nic nie chcę mieć.
Ile altanka?
No około 20 tysięcy będzie kosztowało.
Ale to ze ścianami czy z czym?
No kurwa. Ja muszę mieć ciepło i centralne i wodę.
Tako?
No co ty myślisz, że ja tak chcę postawić? To łazienkę muszę mieć, kominek. Do tego mi muszę, to muszę mieć. Ja to postawię. To niedługo postawię. Ja tak myślę, że jeszcze w tym roku. Tylko czekam, kiedy te mrozy zejdą. Ja to będę stawiał. Marcin, pomożesz mi, nie? No.
Pomogę. Nie ma jakiś problem.
Będziemy mieszkać razem. Ja ci dam mieszkanie.
Będzie. Tylko futrzaka bierz za sobą. Ewelinkę.
Rafał widział, tam było hektar ziemi jeszcze. Na hektarze ziemi to...
Na 10 osób. Na 10 osób.
Co?
Na 10 osób.
Na ile?
Na 10 osób.
Nie wiem na ile, ale sporo jest. A jeszcze ta druga działka. O kurwa.
No i działkę to ja mogę mieć. Ja lubię mieć działkę i domek. Wiesz czemu? Mam ci jedną rzecz. Jakbym miał mam rzecz, Bogdan. Jakbym miał stację i plus do tego działka, mam ci jedną rzecz.
Chociaż pomału mi stawiał.
Jakbym miał jeśli działkę, ja bym sam hodował.
No.
Ziemniaki, pomidory, ogórki, warzywa, wszystko.
Nie! Ja chcę gołębie, króliki.
Ale warzywa, ale słuchaj, ale swoje, wiesz, nie kupujesz ściągane z Niemiec, bo to oni ładują to na tiry i to wszystko wożą na Lidl, a na to wszystko.
Będziemy mieli gołębie, króliki.
Ale własne masz swoje.
Wszystko. Będziesz chował mi i o to mi właśnie chodzi.
No dobra, pomogę ci to.